Coś z daleka w nocy świeci, przez ulicę idą dzieci, kamizelki są ubrane, odblaskami ozdabiane. Błysk i blask, pan kierowca widzi nas.
Jesień to czas, kiedy dni stają się coraz krótsze, a zmrok zapada znacznie wcześniej. W tym okresie zarówno piesi, jak i kierowcy powinni zachować wzmożoną ostrożność. W Międzyrzeczu o tych zasadach przypomniano w wyjątkowy sposób podczas obchodów Europejskiego Dnia Seniora w Domu Dziennego Pobytu, gdzie najmłodsi edukowali najstarszych o tym, jak być widocznym i bezpiecznym po zmroku.
Odwiedziły nas z zaprzyjaźnionej szkoły numer jeden w Międzyrzeczu dzieci razem z wychowawcami. Dzisiejszy dzień jest połączony także z projektem Razem Bezpieczni, Odblaskowa Szkoła i Seniorzy, czyli międzypokoleniowe spotkanie seniorów i dzieci.
Nasza współpraca tutaj z Domem Seniora tak naprawdę ma już kilka lat. Rozpoczęliśmy współpracę ponad sześć lat temu. Z wielką przyjemnością odwiedzamy tutaj seniorów. Dzieci wykonują rysunki związane z tym bezpieczeństwem na drodze. Te nasze występy kończą się również jakąś taką aktywnością właśnie plastyczną. Staramy się właśnie jak najbardziej propagować te bezpieczne zachowania. W szkole też przeprowadziliśmy szereg różnych działań i chcemy tutaj też zaszczepić tą świadomość odnośnie bezpieczeństwa na drodze, bycie bezpiecznym. Oczywiście namawiamy do, do noszenia kamizelek, różnych elementów odblaskowych.
Bardzo mi się tu podoba, bo tańczyliśmy i robiliśmy występ, a teraz na dole robimy laurki dla seniorów.
Że warto być bezpiecznym na drodze i warto po prostu mieć albo jakieś odblaski, żeby kierowca albo mm, autobus cię widział.
Ja, ja zazwyczaj uważam y, przede wszystkim na co się dzieje na drodze, bo kierowcy są różni. Można tak ładnie powiedzieć, że dzieci są przyszłością narodu. Bardzo zainteresowane tym, co się dzieje i przyswajają sobie no, dobre zachowania przede wszystkim. I mam nadzieję, że w ich życiu nie będzie żadnych niewłaściwych zachowań, które mogłyby im zagrozić.
Jesteśmy z klasy drugiej B i przyszliśmy tu, bo chcieliśmy zrobić występ dla seniorów, żeby chociaż mieli jakąś rozrywkę. Seniorzy są bardzo mili, utalentowani, inteligentni, no i bo, bo bardzo mili ludzie to są.
Bardzo są utalentowani, robią różne rzeczy i są sympatyczni dla nas. Przyjmują nas ciepło tutaj zawsze.
Właśnie, a jak odebrali te wasze występy?
My mamy nadzieję, że jakoś tak przyjemnie, tak ciepło. Ja myślę, że dobrze, bo tańczyliśmy z serca i śpiewaliśmy, tańczyliśmy z serca i myślę, że to jest najważniejsze.
Spotkania takie jak to w Międzyrzeczu pokazują, że troska o bezpieczeństwo łączy pokolenia, a wspólna nauka może być nie tylko pożyteczna, ale i pełna radości.